Witamy serdecznie na maratonie poparcia Bronisława Komorowskiego w Przemyślu. Dzisiaj Bronkobus wita właśnie w naszym królewskim mieście Przemyślu. W sobotę zainaugurowano krajową akcję Maraton Poparcia dla Bronisława Komorowskiego. Dzisiaj autobus dojechał do Przemyśla. Autobus jest dzisiaj bez prezydenta w Przemyślu. Mamy szesnaście bronkobusów w każdym z województw, w każdym z województw jest taki autobus jak na Podkar- Podkarpaciu. Dzisiaj mamy przyjemność gościć ten autobus w Przemyślu i wyrażamy swoje poparcie dla naszego pana prezydenta. Jest z nami pan poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pan Piotr Tomański. Jest z nami pan poseł na Sejm Rzeczpospolitej, pan Marek Rząsa. Jest pan z nami pan poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pan Tomasz Kulesza. Wczoraj Bronkobus był w Jarosławiu i o tym parę słów powie pan poseł Kulesza. Dzisiaj jesteśmy w Przemyślu. Za chwilę powiem jeszcze, gdzie będziemy w tej chwili. I jest też plan na jutro i pojutrze. O tym powiedzą panowie posłowie Rząsa i Tomański. Proszę Państwa, dzisiaj rozpoczynamy akcję Bronkobusa w Przemyślu. Po tym krótkim briefingu jedziemy na miasto, spotykamy się bezpośrednio z ludźmi, zbieramy podpisy i zbieramy też poparcie w formie spotkań bezpośrednich z mieszkańcami miasta. Po wizycie na Rybim Placu przyjeżdżamy pod centrum targowe Tesco przy ulicy Lwowskiej, a następnie jedziemy na osiedle Rycerskie przy ulicy Sikorskiego w Przemyślu. Dwie godziny to niewiele. Sądzimy, że Bronkobus jeszcze w trakcie kampanii do Przemyśla wróci, ale dzisiaj właśnie w taki sposób inaugurujemy kampanię. Chcemy Państwu przedstawić propozycje programowe naszego prezydenta, naszego kandydata i sądzimy, że Państwo będziecie w stanie Również pokazać naszym, naszemu społeczeństwu to w prasie, w mediach, te właśnie propozycje programowe, o których mówił prezydent w sobotę na konwencji. W tej chwili chciałbym jeszcze raz apelować do wszystkich mia- mieszkańców miasta Przemyśla i powiatu przemyskiego o to, aby jeszcze skupić się na zbieraniu podpisów, o to, żeby właśnie te działania zintensyfikować. Jesteśmy już na końcówce tego działania. Do końca tygodnia jeszcze w Przemyślu i okolicach zbieramy podpisy. Natomiast akcja będzie trwała dalej. Natomiast my tutaj chcielibyśmy już dzisiaj tą sprawę zakończyć. Oddaję w tej chwili głos panu, panu posłowi Tomaszowi Kuleszy.
Bardzo dziękuję, Wojtku. Dwa ostatnie dni to dni bardzo pracowite w czasie tej kampanii. Każdy z nas, Polaków, potrzebuje zapewnienia bezpieczeństwa i zgody. I taka, takie hasło nam przyświeca w tej kampanii prezydenckiej. Co prawda nie ma tutaj fizycznie z nami pana prezydenta, ale atmosfera na Podkarpaciu tej kampanii wyborczej jest naprawdę rewelacyjna. Duchem jesteśmy z panem prezydentem. Wiemy wszyscy, jak wielką rolę odgrywa nasz prezydent do kształtowania odpowiedniej rzeczywistości dla całego narodu, bez względu na to, z jaką partią się utożsamiają. I taka kampania wyborcza jest prowadzona przez nas. Czy to był Przeworsk, czy Jarosław, czy Lubaczów. Wszędzie podchodzili do nas ludzi, ludzie, którzy utożsamiają się nie tylko z hasłem, z Platformą Obywatelską, ale także z tym wszystkim, co niesie za sobą kampania wyborcza pana prezydenta Bronisława Komorowskiego. Jestem przekonany, że Podkarpacie zagłosuje na Bronisława Komorowskiego.
Pan poseł Marek Rząsa.
Proszę Państwa, na Podkarpaciu trwa bardzo dynamiczna kampania wyborcza pana prezydenta. Opozycja często mówi, że ta kampania jest bardzo niemrawa, że pan prezydent się nie angażuje w kampanię. Oczywiście to wszystko jest nieprawda. Proszę pamiętać, że pan prezydent oprócz prowadzenia kampanii wyborczej wypełnia obowiązki głowy, głowy państwa. I tylko przypomnę, że choćby w, w ubiegłym tygodniu był przez cały tydzień poza granicami, granicami Polski. Kampania nasza jest bardzo dynamiczna, ona się rozwija. Mamy Bronkobus, on odwiedzi każdy powiat na terenie całego Podkarpacia. W trakcie wizyt Bronkobusem po pierwsze zachęcamy mieszkańców Podkarpacia do wzięcia udziału w wyborach. My pamiętamy, że mamy z tym jako Polacy wielki problem. Ta frekwencja na wyborach nie jest zadowalająca, więc apelujemy raz jeszcze, idźcie Państwo dziesiątego maja, chodźmy wszyscy do urn wyborczych, będziemy zbierać podpisy. Myśmy na Podkarpaciu założyli, że zbierzemy ponad dwadzieścia tysięcy, tą normę już osiągnęliśmy.
I sądzę, że około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy podpisów nam się uda zebrać. No i przekonujemy do tego, że Polacy mają od soboty dobry wybór. E, mogą wybrać zgodę, mogą wybrać bezpieczeństwo, e, a to są te dwa czynniki, które są dla Polaków bardzo ważne. Pana prezydenta nie ma dzisiaj fizycznie, ale już mogę Państwu powiedzieć, że za czterdzieści osiem godzin w piątek pan prezydent będzie na Podkarpaciu z oficjalną wizytą jako prezydent Rzeczypospolitej, ale również znajdzie czas na to, żeby wsiąść w autobus Bronkobusa i odwiedzić dwie, trzy miejscowości na terenie Podkarpacia. Zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w wyborach dziesiątego maja.
Pan poseł Piotr Komański.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak widać, nie tylko posłowie, ale również radni, również wiele osób, które pomaga i wspiera naszą kampanię, jest z nami. Dzisiaj wszyscy będziemy nie tylko w Przemyślu, ale również w innych powiatach, między innymi będziemy, z tego co się orientuję, i w Brzozowie, ale i we wszystkich innych powiatach, jak powiedział pan poseł przed chwilą. Ale chcemy również rozmawiać z mieszkańcami, rozmawiać o naszym kandydacie, ponieważ my osobiście znamy naszego kandydata. Pan prezydent Bronisław Komorowski był również marszałkiem Sejmu. W związku z tym możemy rozmawiać o tym, kim jest nasz kandydat, jaki ma program, bo hasła wyborcze oczywiście wszyscy znamy. Więc chcemy dotrzeć do wielu mieszkańców i Przemyśla, i okolic, rozmawiać, przekonywać, informować, rozmawiać, rozmawiać i jeszcze raz rozmawiać. Mam nadzieję, że będziemy w stanie przybliżyć naszego kandydata i że ta akcja będzie dobrze odebrana, tak jak zawsze, bo pięć lat temu również taką akcję robiliśmy i w Przemyślu, i we wszystkich powiatach Podkarpacia i całej Polsce. I że będzie taki sam odbiór społeczny jak wtedy, a w związku z tym, że zbieramy te podpisy już od jakiegoś czasu, wiemy, że ludzie bardzo chętnie podpisują nam listy poparcia dla Bronisława Komorowskiego i mam nadzieję, że również w Przemyślu, który zawsze wydawał się ostoją opozycji, uda się w przyszłości osiągnąć dobry wynik wyborczy i wygrać te wybory, czyli że pan prezydent razem oczywiście wygra wybory nie tylko w całej Polsce, ale również w Przemyślu. Zachęcam Państwa do udziału w wyborach, zachęcam do aktywnego udziału, do aktywnych rozmów. Dziś, jutro, pojutrze i następne dni jesteśmy do Państwa dyspozycji. Będziemy Was wszystkich prosić o poparcie dla naszego kandydata.
Proszę Państwa, wybierz zgodę i bezpieczeństwo, wybierz Bronisława Komorowskiego. To hasło kampanii i to hasło, którym chcielibyśmy do Państwa wyjść, nie y, jakieś Argumenty, które mogłyby być argumentami przeciw innym kandydatom. My prowadzimy kampanię bardzo pozytywną i tylko i wyłącznie w taki sposób chcieliśmy do Państwa dzisiaj mówić i na ten temat przyszłości bez gruszek na wierzbie chcieliśmy z Państwem rozmawiać, bez pokazywania tych gruszek na wierzbie. Jesteśmy do Państwa dyspozycji jeszcze tutaj chwilę, odpowiemy na pytanie, być może będzie też wiadomo, jaki jest dalszy los podróży pana prezydenta, chociaż pewnie to jest pan poseł Marek Rząsa jako szef sztabu regionalnego, może nam tu coś więcej powie, ale proszę bardzo, w tej chwili pytania po stronie państwa, jesteśmy do dyspozycji.
To może właśnie do pana posła, szefa sztabu. Dwa słowa, żeby troszkę więcej powiedzieć o tych założeniach programowych prezydenta.
Pana prezydenta to jest cztery filary.
Tak.
O, o tych, pan prezydent o tych filarach cały czas mówi: bezpieczeństwo, zgoda, rodzina, gospodarka, innowacyjna gospodarka i bezpieczeństwo międzynarodowe. To są te rzeczy, o których pan prezydent mówi cały czas, które realizuje. Nawet się okazało, że jeden z kandydatów też przypisał sobie te cztery filary pana prezydenta, ale to dobrze, bo jeżeli wszyscy będziemy mówili zgodnie, że to jest potrzebne, że rodzina jest ważna, że gospodarka jest ważna, że bezpieczeństwo jest ważne, że zgoda jest ważna, to my Polacy powinniśmy się z tego tylko i wyłącznie cieszyć. Czasami taki zarzut stawia się panu prezydentowi, że no, zbyt słabo korzystał z prerogatyw prezydenta. To ja mam pytania, z kim miał walczyć? No z kim miał walczyć? Z własnym narodem miał walczyć, z własnymi współobywatelami, z rządem, którego kiedyś był członkiem. Tam, gdzie potrzeba interwencji pana prezydenta, wszyscy mogliśmy zauważyć, że pan prezydent bardzo mocno interweniował. Nie zgadzał się z wieloma rzeczami, które proponował nasz rząd, ale w wielu przypadkach się zgadzał, bo to właśnie to jest filozofia rządzenia. Nie poprzez konflikt, ale poprzez zgodę. Jeżeli wybierzą, wybiorą Polacy dziesiątego maja Bronisława Komorowskiego, to będziemy mieli wszyscy gwarancję pięciu lat spokoju, a nie pięciu lat wojen, konfliktów, judzenia Polaków przeciw Polakom.
Proszę Państwa, dwadzieścia trzy projekty ustaw, które przygotował pan prezydent. To może nie jest bardzo dużo, ale przecież nie o to chodzi, żeby prześcigiwać się w ilościach aktów prawnych, tylko w jakościach. To prezydent jest strażnikiem konstytucji i dobrego prawa i to prezydent wykonywał doskonale. Między innymi, jeśli mówimy o tym, co z działań prezydenta zostało na Podkarpaciu, to na przykład powrót do sądów, prawda, rejonowych, które między innymi utraciły takie miasta jak Przeworsk i Jarosław, przepraszam pana, pana posła Lubaczów,
Lubaczów.
Zobaczmy, zobaczmy.
i przeszły do, pod jurysdykcję sądu w Jarosławiu, stąd moja myśl.
Dzisiaj już i mamy sąd w Przeworsku, za chwilę będziemy mieli sąd właśnie w Lubaczowie, więc to są działania takie ponad podziałami, które inicjował pan prezydent Komorowski i to się stało faktem. To jest jedna z, z tych działań, które możemy na jego plus na pewno zapisać. Druga sprawa, na przykład w bardzo kontrowersyjnej sprawie. Państwo doskonale wiecie, że system opieki społecznej jest w bardzo trudnej sytuacji ze względu na, na problemy demograficzne w Polsce, że corocznie państwo polskie w budżecie dokłada do zusu. Podjęto trudną decyzję o przedłużeniu wieku emerytalnego, ale między innymi jednym z pomysłów pana prezydenta Komorowskiego było to, aby były tak zwane wcześniejsze przejścia na emeryturę, czy te części, tak zwane emerytury częściowe. To jest również inicjatywa pana Bronisława Komorowskiego, prezydenta R P. I takich inicjatyw, inicjatyw, które właśnie były w duchu dobra wspólnego, ale jednocześnie nie, burzą, nie burzące dokonań rządu, było więcej. To nie, no, to nie jest przypadek, że Polska ma P K B ciągle na plusie, że Polska dzisiaj jest liderem wzrostu gospodarczego w Europie. Oczywiście, że wszyscy byśmy się chcieli rozwijać w tempie Chin ośmiu do dziewięciu procent, ale dobrze wiemy, że uwarunkowania europejskie są inne. My jesteśmy liderem rozwoju gospodarczego w Europie. Polska jest takim liderem pod przewodnictwem prezydenta Bronisława Komorowskiego.